Dzień dobry, dzień dobry, witam w kolejnym vlogu. Dzisiaj mamy wspaniały dzień, ponieważ jest ekipa w Dubaju i Friz. I dzisiaj mają nagrywkę teledysku na jachcie, więc jedziemy sobie na ten jacht. Zaprosili nas, byli bardzo mili, na tyle, że nas zaprosili. I e, jest to naprawdę, będzie to największy jacht, jakim byłem w życiu, także jestem podekscytowany nie tylko nawet samym spotkaniem z ekipą, bo już część z nich widziałem, ale jacht, w ogóle jacht. Ja jestem wielkim fanem jachtów, jak pewnie wiecie, więc y, zapowiada się, że będzie zajebiście. Jedziemy na jachcik. Po drodze spotkaliśmy Friza i Wersow jadących Lambo. Gonimy, gonimy Fokusem! Gonimy! Siema! No nie miałem trochę szans w tym wyścigu. A jesteśmy na miejscu. Nawet jest z nami Karol. Tak wyszło, że pokazaliśmy mu, gdzie jest parking. Siemanko! A to jest nasz jachcik, necie. Zobaczcie, jakie to jest bydle. trzydzieści dziewięć metrów długości. Masakra. Na większym jachcie jeszcze nie byłem, także bawimy się w stylu ekipy dzisiaj. No i wchodzimy po trapie, jak na statku pirackim.
Do środka, wszystkie rzeczy do środka.
Siemanko.
Cześć, hej.
Idziemy do środka, zobaczymy, jak, jak wygląda to wszystko. Sam, sam ten pokój to jest jak moja chata, nie? Jak większy niż mój salon w domu. A to jest jacht, wyobraźcie sobie to. Idziemy zobaczyć, co mają na tym jachcie. Ło, co tu się dzieje? Ale to kolejny raz, to jest też pomieszczenie większe niż sama chata znowu. Zapraszam. Jest tu trochę pusto. Pewnie to jest takie, żeby coś zagospodarować. Dalej. O, to jest, to jest dopiero zajebiste miejsce. Czuję się jak milioner. Pyk. Ah. Zobaczcie, jak wszędzie widać z góry wszystko, bo ten jacht jest naprawdę wysoki, nie? No, to co, w dół? Okej. Pierwsza kabina. Proszę bardzo, takie oto łóżka. Tak wygląda toaleta. Wiecie, jak to wygląda? Jak w drogim hotelu wszystko wygląda, nie? Takim pięciogwiazdkowym. Dobra, kolejna kabina jest taka sama z tej strony. To nawet w sumie nie ma co pokazywać. Po prostu taka sama lustrzane odbicie. Czyjeś ubrania, to nie nagrywajmy ich może, miłość. I tutaj jest najprawdopodobniej ten taki master bedroom, powiedzmy. Zobaczcie na to. Czaszka, ten kość. Styl dla takiego właśnie młodego milionera. Zobaczcie, jak ja daleko jestem, nie? To jest wielkie, to jest, to normalnie jest wielkości sypialni kogoś w domu i to sporej. Do łazienek nie wchodzimy, żeby nie było. No i idziemy dalej. To są dwa, dwie ostatnie sypialnie. Tu jest jedna i tu jest druga też taka sama. Łącznie jest aż pięć sypialni. Wyobraźcie to sobie, kto ma w domu w ogóle pięć sypialni. To jest tylko łódka czyjaś, nie? Szok. To jest dopiero. Uh. Wyobraźcie sobie, że płyniecie sobie gdzieś tam przez ocean, przez morze jakieś karaibskie, tu sobie leżycie, lampka szampana, to jest życie. Jacht powoli wypływa z Dubai Creek na pełne morze, a w tym samym czasie na górnym pokładzie rozpoczyna się zebranie i burza mózgów.
I robimy tylko teledysk, nie? Full focus na teledysk robimy.
A ja bym do teledysku skoczył.
No to na końcu.
To na końcu będziemy
wiem, nie no.
E, myślę, że najważniejsze, żebyśmy, żebyście wy chłopaki znaleźli e, miejscówki. E, I tutaj próbujemy na pewno nagrać refren, e, który będziemy przewijać pewnie gdzieś indziej jeszcze dodatkowo, nie?
Mhm. Z tym raczej nie mam problemu, w ogóle chciał, żeby każdy wpadł na jakiś pomysł, gdzie chce w ogóle nagrywać.
A mamy drona? Jest Yy, ziomal od drona?
Też było fajnie. Tak, jest dron i cztery baterie.
Jest dron, cztery baterie, karta jakaś ogromna, wszystko jest.
Okej, okej, okej.
To koniec, nie?
Znaczy na, na razie to i tak musimy chyba po, pojechać na miejsce, nie? Ale za ten czas możemy ustalić ten.
Możemy już próbować, możemy nagrywać i po prostu śpiewać w kółko, zobaczymy, jak ktoś się będzie czuł i tak dalej, nie?
A, no tak, no tak, no tak, no tak. No to musimy miejscówy poogarniać, nie?
Ja na początek poszedł właśnie tam na, Żeby wszyscy stanęli sobie u góry.
Na przód, tak?
Tak,
Sobie wezmę jakiś wąski i z dołu będę biegał po prostu dookoła. Bo to
Dobra, a to weźmy głośnik,
No.
Ale tam, tam na pewno na tym dziobie, tam gdzie wujas też będzie sam stał na końcu, tam trzeba zatańczyć TikToka, nie?
Tak, tam na górze, tam na górze.
Na górze, na górze, no. W sensie no, tam jest taki początek i później jest drugi refren i tam jest taniec, więc na tym początku tam trzeba coś też wymyślić, co będziemy robić, nie wiem, albo właśnie się bujamy i ja bym zrobił tak, że właśnie jesteśmy tak wszyscy razem, bujamy się i nagle każdy się rozchodzi do swojego miejsca ustalonego i tańczymy TikToka i to będzie zajebista taka choreografia, powiedzmy, nie?
Ja na początek już się w ogóle z drona takie ujęcie na szeroko.
Tak, no
że cały ten jacht, żeby było widać i wszystkich.
No to to na pewno, na pewno, nie? I jest kadr taki dosyć wąski na niego, mniej więcej taki, więc jesteśmy w miarę blisko. I on, i on zaczyna, i on zaczyna ten dron odlatywać wraz z tym, jak wuja zaczyna swoją zwrotkę i po prostu kończy się tak, że widać cały statek, nie? Że on jest taki przejebanie duży. Więc właśnie ten dron chyba też musi później troszkę w bok, nie? To jest ostatni, ostatnia scena.
Tak, słuchajcie, wygląda spotkanie ekipy, konsultacja przed rozpoczęciem nagrywania teledysku. Po prostu taka burza mózgu, przegadują sobie wszystko i fajnie to wychodzi tak w praktyce, nie? Po prostu każdy rzuca coś swojego i się wyklarowuje zaraz pomysł dobry jakiś. Nagrywałem teledysk już, próba generalna to jest, czy już nagrywacie?
Próba, próba.
No.
I teraz się wszyscy rozchodzą w miejsca i... Teraz się bujamy tu wszyscy, zajebiście elegancko, rozjebani i teraz się rozchodzimy do tego ułożenia. Jakby z
Ale nie, no teraz w sensie. Jak tańczymy?
No, nie, bo teraz to jest To jest to jest
A gdzie drinka? O, o, później będziesz odkładać drinka i...
No dobra.
Nie zdążysz raczej.
Nie, za późno, tak.
Czyli czajcie, jesteśmy, wy nawet nie bądźcie tam, wy nawet bądźcie tu z nami i na moment, w momencie jak wchodzi dopiero ten drugi refren, wy tam wbijacie i wtedy lecimy yy, z tym.
Musimy, że wcześniej, bo to...
No tak.
No spróbujmy, spróbujmy.
Rozmawiać!
Ekipa.
W czasie, kiedy większość ekipy była zajęta trenowaniem tańca, ja postanowiłem porozmawiać chwilę z wujkiem Łukim. Takie, takie...
Dobrze cię widzieć.
No ciebie też, wreszcie.
Ale serio dobrze cię widzieć. To, co mówiliśmy kiedyś, jak się widzieliśmy pierwszym razem w hotelu. Urzeczywistnić tą osobę, która jest, którą znasz, bo ja cię oglądałem wcześniej i teraz nagle przychodzisz, jesteś z krwi i kości i tak, to jest on, nie?
No. Ja miałem identycznie to samo.
I takie rozczarowanie!
<laughs> Stary! Wychodzę stąd.
<laughs> Nie no, żartuję oczywiście.
Nie, miałem identycznie to samo, patrzę, ten sam człowiek, on istnieje naprawdę, ja go mogę dotknąć? Jezus Maria, nie?
No śmiesznie.
Wiesz, widziałem cię na kanale, widziałem cię na tym, na Instagramie i nagle stoisz przy koło mnie, nie?
No bo jesteśmy takimi dinozaurami, to się jaramy takimi rzeczami, wiesz, no.
No, no, wiesz, najstarsi ludzie w tym, na tym całym statku to my, tak naprawdę.
Tak.
Czy nieważne ile lat.
No łącznie my we dwóch mamy tyle, co oni wszyscy razem, nie?
Pewnie tak, pewnie tak. Dobra, to powiedz mi, jak, jak to się dzieje? Jak wy to zawsze robicie? Bo widzę, że tak, że jest taka burza mózgów była na początku, kto robi co i tak dalej, kto umie to, kto umie tamto i to samo tak płynie tak naprawdę.
Wiesz co, no to jest doświadczenie naszych operatorów, Karola, który jest jak gdyby jednocześnie oświetleniowcem, gościem od kamery, yy, scenarzystą i tak dalej, i tak dalej.
No.
Yy, wiedzieliśmy też, motywacja jest też taka na takim, w takim krótkim oknie czasowym, jak są cztery godziny, że musimy od razu podziałać, że tutaj nie, nie ma czasu, że nie ma czegoś takiego, że godzinę się, wiesz, wszyscy dobrze bawią, a później nic nie nagramy.
Okej. No, no, no. Widziałem od samego początku, tylko wypłynęliśmy, od razu nagrywamy.
Tak, już sprawdzane miejscówki, gdzie coś można, można byłoby nagrać, jak będzie światło wyglądać, co jak będzie się bujać i tak dalej.
No. Ale nie jest to tak na sztywno, że ktoś wyciąga listę i ma na liście do podhaczenia, tylko tak każdy wie już, co ma robić mniej więcej i się dogrywacie na miejscu. Tak mi się wydaje.
No, myślę, że, że to jest po prostu trochę bardziej amatorskie, bo profesjonalnie powinniśmy tu przyjść wcześniej, wynająć ten jacht na przykład na dwie godziny, przejść po nim, przepłynąć się nim kawałek, jakie będą kadry i tak dalej.
E. No. No tak.
No ale to nie tego typu produkcje, nie te, nie te budżety, nie?
No, no, no. Ale właśnie dzięki temu to jest taka atmosfera fajna, wiesz, że każdy coś gada, każdy coś daje od siebie, później tam wychodzi jakiś, jakiś koncept, dobra, robimy, nie?
Z jednej strony jest to w taki sposób, że jest niby wszystko spontaniczne, z drugiej strony mamy na przykład e, przygotowanego na to swojego TikToka, który ma, będziemy próbować robić viral na przykład na TikToku i tak dalej.
No. Mm.
Mamy przygotowane różnego rodzaju gesty, stylu, stylówki chłopaków i tak dalej. No i też mamy to, że nie nagrywamy tu jednego teledysku, na jachcie jeden, ale wiesz, to się przeplata cały czas, nie?
Mm. No. Czyli widzę, widzę, że tak jest. Właśnie tak sobie myślałem teraz, że z jednej strony to jest mega przemyślane, a z drugiej w ogóle. Bo macie harmonogram na każdy dzień, na godziny rozpisane, co kto robi, z kim, ile czasu, a później jest też ten element spontaniczności do tego.
Tak, tak. Albo losowości, tak jak wczoraj, jak wiesz, z tą wypożyczalnią, że o osiemnastej mieliśmy postawić fury, mieliśmy jechać, wiesz, jeszcze w takim świetle nocnym już, ale takiej pierwszej nocy.
Albo losowości.
No i spóźnili się o sześć godzin, nie? O północy przyjechali, tak, tak.
sześć godzin i o północy dostałeś.
Jeszcze gość, gość przyjechał i pod hotelem cofał tym Ferrari i zajebał w krawężnik.
No, no właśnie. Nie.
<laughs> No. Także.
No ale to właśnie na takich wyjazdach to nie da się wszystkiego do końca przewidzieć jednak.
Tak.
Planujesz ile możesz, a życie robi później swoje i trzeba się dopasować.
No to są koszty, nie? Bo przez to musimy wziąć na przykład samochód na dwa dni, a nie na jeden, nie? No to znowu to jest kilka tysięcy złotych, które trzeba po prostu, czy tam edów, które trzeba, które trzeba wyrzucić, nie?
A,
Przez, przez to, że ktoś po prostu w wypożyczalni się spóźnił.
no tak, ale to nie, to nie, nie doliczyli wam czasu za to?
Doliczyli, no ale wiesz, mieliśmy czas zaplanowany, wiesz, jakąś atrakcję czy coś w tym momencie, musimy ją przełożyć i tak dalej, i tak dalej, nie?
A, tak. I mu... No pewnie, że tak. No ale dobra, to fajnie, super sobie z tym radzicie, widzę. W taki sposób, że to jest zrobione, a jednocześnie jest dobra zabawa, wiesz?
No jest!
Bo ja kiedyś, ja kiedyś, no ja widzę, że to, jest, to nie jest w ogóle udawane, nie?
Oni się dobrze bawią tam, to jest najważniejsze w tym wszystkim, nie?
To jest po prostu oni tam siema, coś tam, wiesz, i to się kręci, nie?
No.
Ja kiedyś robiłem vlogi, trzydzieści dni pod rząd, daily vlogi i miałem taki stres, że się w ogóle dobrze nie bawiłem.
O.
To było na Filipinach. I to trzeba umieć. To trzeba naprawdę umieć.
Wiem, robiliśmy to trzysta sześćdziesiąt pięć dni. Też się nie bawiliśmy.
Wiem, to, to jest to, <laughs> no, no,
<laughs> No, siódmego miesiąca Karol, Karol miał taką, <clears throat> powiedzmy, depresję, że już było naprawdę ciężko wszystkim.
no. Gorszy moment, no, no.
No. A ja chciałem ci podziękować, bo wiem, że na tym, słuchajcie, wy nie wiecie, ale na tym jachcie jesteśmy dzięki tobie, no.
Pewnie. I good price, my friend, załatwiłem ci lepszą cenę.
Good price lepsze, no, no.
<laughs> No, także...
A przy naszym, przy naszym jednak tym wyjeździe to wiesz, tutaj urwać kilka tysięcy, tutaj kilka tysięcy i, i się zrobi, nie?
Pewnie, że tak.
Kwota.
Hmm? Pewnie nawet.
Także dziękuję.
Nie ma za co, super.
W imieniu całej ekipy.
A my wracamy do nagrywania teledysków. Piosenka leciała e, tak długo, że już znam na pamięć refren piosenki ekipy nowej, którą pewnie już znacie, bo ten film będzie opuszczony dużo, dużo później, żeby nie psuć niespodzianki z tego wszystkiego. E, a my stoimy sobie, zacumowaliśmy tak troszkę na wodzie. Tam mamy centrum Dubaju, Burj Khalifa widać i wszystko. A tu wszędzie dookoła takie, właśnie takie droższe już jachty, takie lepsze. Tam, takie małe, pływające, to jest Carrefour pływający. To jest taki mini sklepik Carrefoura. On może do jachtu podpłynąć, może zamówić sobie coś, podałem ci normalnie przez burtę i masz. Może nam się uda go złapać. Widzisz tę łódkę?
To idziemy wszyscy tam, teraz będziemy nagrywać tam na przodzie na drzewie, dobra?
Co płynie? Tak, taka tratwa kwadratowa? To jest Carrefour.
Także weźcie sobie drinki, cokolwiek, idziemy.
Zadzwoniłem do niego i będzie płynął do nas, płynie już.
Ale zajebiście.
No. To się nazywają zakupy z dowozem, co?
To jest dowóz, no.
Po pół godziny dobijają powoli do jachtu. I uwaga, nagle odpływają w drugą stronę. Nie wiem czemu, coś tu się dzieje w ogóle. Okazało się, że Carrefour do nas nie podpłynął, ponieważ nasz jacht używał ciągle silników, żeby stać w jednym miejscu i żeby ujęcia ładnie wyszły. Przez co z tyłu za jachtem, tam gdzie jest silnik, nie można było stanąć. Niestety z tego prozaicznego powodu zakupy na wodzie nie wyszły. I uwaga, kolejny kadr wchodzi. Teraz na jachcie tutaj.
Gotowi?
Tak.
Trzy, dwa, jeden.
Czekaj.
Sekunda, sekunda.
No.
Trzy, dwa, jeden.
Przewiń do mojej zwrotki po refrenie. Jeszcze. Dobra.
Gramy pod tym samym logiem, za ekipę skoczymy w ogień. Razem dwa cztery na dobę. Wielu nam życzy upadku i czeka już tylko na dramę.
David, dawaj, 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 no.
Trzy. Wiem, wiem, wiem.
Znowu jadę ze Wiem, to jest dobry patent. Lecimy wszędzie razem, razem robimy papier. Każdy Tam ekipa, tutaj Don Corleone.
Proszę zejść z mojej łajby.
<laughs> Skacze. O!
Ja siądę z tobą i ci będę włączał muzykę. Dajcie mi telefon.
Słuchajcie, atmosfera jest gorąca. Jest dużo, jakby, może nie stresu, ale dzieje się dużo naraz cały czas.
Tak, idźcie, idźcie.
Jest ciągła wymiana zdań. Trzeba nagrywać, póki nie skończy się nasz czarter jachtu.
Weź go, bo będzie w kadrze.
Dobra, teraz czas skoczyć do wody troszkę, bo w sumie jesteśmy na wodzie, w jachcie, no to nie wypada nie skoczyć, dlatego będzie skakanie zaraz. Wow, skaczą już!
Jest okej. Woda jest bardzo dobra na statku.
Nie, nie jest git. Jest dobrze, dobrze, jest na chłopaków technicy.
Jest git. Tylko jest za nisko, tutaj jest za nisko.
Tak, tak.
To co, na górę, panowie?
Tak.
Ej! <laughs> Ja z jedzeniem w buzi skoczyłem.
Ale słona woda. Tak spokojnie, czuję się, czuję się jakbym, <laughs> jakbym zjadł popcorn słony po prostu bardzo.
No. Wyciągnij sobie. Chodź! Chodźcie! Czekaj, Piterek, ty musisz tam być, Piterek.
Gdzie jest on?
Nie, nie, Kabanos, Piterka tam pójdź. On ma szerzej. Ready?
Nie.
Yeah. Teledyski nagrane, wszystko zrobione, wracamy powoli sobie już do e, mariny. Ładny zachód słońca jest, wow, zobaczcie. No i tak się skończyła moja przygoda na jachcie z ekipą. Skąd ja się w ogóle tam wziąłem i skąd oni mnie znają? Otóż ja byłem ich takim konsultantem do spraw dubajskich. Oni tutaj chcieli przyjechać i szybko i sprawnie nagrać jak najwięcej materiału, teledyski zarówno jak i vlogi. Potrzebowali kogoś, kto im powie, co można, czego nie można, gdzie coś można zrobić, gdzie są ciekawe miejscówki, kogoś, kto im załatwi takie rzeczy jak ten jacht, bo właśnie to ja załatwiłem jacht i żeby to było tanio i z jakiegoś zaufanego źródła, żeby to działało wszystko. Część rzeczy się udała, część rzeczy się nie udała, ale starałem się jak mogłem, mimo że był to dla mnie bardzo ciężki czas, miałem dużo spraw osobistych do załatwienia, ale naprawdę nie żałuję, że ich poznałem. Wspaniała przygoda i naprawdę niesamowici ludzie. Zdziwilibyście się, ile pracy i kosztuje prowadzenie tego wszystkiego. Oni są w ciągłym ruchu, oni wstają, pracują i idą spać. Oczywiście, jak każdy człowiek, gdzieś tam wieczorem można się y, troszeczkę wyluzować, ale głównie, głównie jest to praca, szczególnie na takich wyjazdach. Y, Do tego stopnia mnie zdziwił ogrom pracy, że zacząłem się zastanawiać, czy ja bym chciał tak żyć jak oni, bo to nie jest prosta rzecz. Nie dość, że macie na sobie ogromną presję tego sukcesu, to jeszcze ogrom pracy, żeby to wszystko utrzymać na najwyższym poziomie. Yy, ogromny szacunek dla nich za to, że po pierwsze tak to rozwinęli, Friz, jak i cała reszta, a po drugie, że tak długo udaje im się Utrzymać to tempo. I to nawet powiem więcej, nawet cały czas powoli przyspieszać. Wow, wow, po prostu to jest coś niesamowitego i to nawet nie tylko na skalę polską, ale na skalę światową moim zdaniem, bo ja obserwuję bardzo wielu ludzi za granicą i ekipa wcale nie odbiega od tych największych youtuberów zagranicznych, wręcz przeciwnie, nawet mają swoje rzeczy takie jak lody ekipy, które moim zdaniem, no ja nie widziałem czegoś takiego za granicą i takiego sukcesu. Także wielkie gratulacje, pozdrawiam wszystkich członków ekipy, szczególnie wujka Łukiego, przez którego to się wszystko zadziało. No i trzymajcie się, widzimy się w kolejnym vlogu, dajcie mi znać na dole w komentarzach, co sądzicie o ekipie. A ja się z wami żegnam, no i cześć.